Uszczelki samoprzylepne z gumy EPDM dostarczane są w kręgach. Powierzchnia kleju zabezpieczona jest taśmą ochronną. Guma komórkowa, z której wykonana jest uszczelka, jest bardzo elastyczna, dzięki temu uszczelki dopasowują się do uszczelnianych powierzchni. Powierzchnia, do której klejona jest uszczelka, powinna być czysta i sucha. Po naklejeniu uszczelki powinna ona przebywać przez minimum kilkanaście godzin w temperaturze około 20 stopni, aby klej dobrze związał. Uszczelki tego typu oferowane są w zakresie szerokości i grubości od 8 do 30 mm. Kolejna grupa to uszczelki w kształcie litery E w kolorze białym i brązowym, wykonane z bardzo elastycznej gumy. Dostarczane są w podwójnych kręgach. Jeżeli przestrzeń do uszczelnienia jest większa, w ofercie posiadamy uszczelki w kształcie litery D oraz P z komorą powietrzną. Dostarczane są jako uszczelki samoprzylepne w podwójnych kręgach. Uszczelki typu E, D oraz P stosowane są standardowo jako uszczelki pojedyncze, uzyskane z rozdzielenia dwóch uszczelek w kręgu. Jeżeli powierzchnia do uszczelniania jest bardzo szeroka, można wykorzystać podwójną uszczelkę bez rozdzielania jej. Aby odnaleźć odpowiednią uszczelkę, wejdź do działu Uszczelki samoprzylepne. W polu Szukaj sobie wybierz na przykład oczekiwaną szerokość lub grubość uszczelki wyrażoną w milimetrach i kliknij przycisk Szukaj. Wyświetli się lista uszczelek spełniających podany warunek, a w opisie produktu znajdziesz rysunek z wymiarami, informacje, w jakich ilościach uszczelka jest konfekcjonowana oraz jaka jest aktualna cena za metr bieżący. Aby zamówić, wystarczy produkt wrzucić do koszyka, wpisać żądaną ilość, uwzględniając minimalne ilości handlowe. W tym przypadku 50 metrów lub wielokrotność. Składając zamówienie, wystarczy wpisać dane do rachunku oraz dane kontaktowe. Nasz pracownik telefonicznie potwierdzi przyjęcie zamówienia i określi czas jego realizacji. Dodatkowych informacji o produktach i o sposobach realizacji zamówienia udzielają pracownicy naszej ogólnopolskiej infolinii.